Gdy Iron Man święci triumfy, do akcji wkracza jego największy wróg.
Pochodzisz z rodziny złodziei i morderców i zapominasz o tych, których zniszczyliście.
Jego paliwem jest zemsta.
Panie i panowie, drony Hammera. To, co twój ojciec zrobił nam czterdzieści lat temu, ja zrobię ci za czterdzieści minut. Nie mogę się doczekać.
Widowiskowa adaptacja słynnego komiksu Iron Man dwa. W sobotę o dwudziestej piątej.
Media Expert jest cool. Na święta ceny w dół. Prezentów tu jest full. Ceny.
Przeceny na święta w Media Expert. Na przykład smartwatch Samsung Galaxy Watch. Wodoodporny, trzydzieści dziewięć typów ćwiczeń, możliwość wgrywania aplikacji i tarcz. Teraz w prezencie trzysta złotych.
Prezentów tu jest full.
Super Mario Party i wieloma innymi grami imprezowymi. Tylko na Nintendo Switch.
Pokażę wam dziś miejsce, w którym dzieje się prawdziwa magia świąt. Dom. To tu rozmawiamy, cieszymy się i razem szykujemy nasze wyrazy miłości, pamięci, troski.
Domowe święta w Lidlu. Zawsze w Lidlowych, czyli niskich cenach. Świeży polski karp płat dostarczany codziennie. dwadzieścia sześć procent taniej, dwa dziewiętnaście za sto gramów. Karkówka wieprzowa osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Majonez Kania dwa pięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Szukam prezentu dla męża.
Szukam prezentu dla żony.
Mąż uwielbia sport. Teraz w Play mamy smartfon z nowoczesną opaską sportową.
Żona kocha muzykę.
I smartfon z bezprzewodowymi słuchawkami i z tym ekstra głośnikiem.
Święta! A dopiero był lipiec, potem był sierpień, wrzesień, październik, listopad.
Super okazja na święta w Play. Wybierz Oppo Reno cztery Lite, a bezprzewodowe słuchawki oraz głośnik Oppo dostaniesz w prezencie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Kinder Country.
Where do we?
Pięć wyselekcjonowanych, prażonych zbóż. Mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Zasmakuj radości życia z Kinder Country.